Kubek 0 wpłacił 10 zł.
Dobra, zróbmy coś takiego, że tym TD-kiem ustawisz się tam w krzakach na 8, co nie?
Siema multi. Ocenisz bitewkę i konto. Nick. Jakub Max 5 bitewka.
Tymi wszystkimi medami i tak dalej, pojedziecie sobie na lewo, agresywnie. Batchatem ustawisz się na razie tutaj gdzieś, też przy tym kamieniu, tam jest taki kamień.
http://wotreplays.eu/cita/554407 #overlord Jakub Max 5 CS59.
No i wszystkimi ciężkimi też jedziecie na lewo. Ja wykryję, co się dzieje, jak coś to wrócimy, tu są takie fajne pozycje i tam macie być, jak będą nas kapować na przykład. Tym TD-kiem bardziej tam są takie krzaki, co nie? To jak w randomku, to chyba grałeś, to wiesz.
Mhm.
No.
Dobra, dobra.
A wy tymi ciężkimi agresywnie do tego kamienia, gdzie ja jestem. Tu, gdzie ja. Tylko bardziej przy tej górce po mojej prawej stronie, jak teraz jestem. Okej, znalazłem fałkę. No to śmiało do mnie jedźcie. Ona ma stokową wieżę jak coś. Dobra, tym batchatem wróć i zostań gdzieś tam w krzakach, ale nie strzelaj, tylko podświetlaj. Tą stronę masz widzieć.
Dobra.
Jeżeli chodzi o medy, no to wróćcie medami, już możecie się wycofać stąd. Wróćcie, już wycofajcie się na bazę. Tymi ciężkimi możecie też wrócić. No już wszyscy możecie wrócić. Tym TD-kiem możesz przyjechać za tą stronę, ciężkie możecie jechać tędy. Medami przy linii do A3. No dawać. I tam na zatory, co nie? No tym lightem, dawaj, dawaj, ty masz być tu, tu ci kliknąłem, nie tam, ja ci kliknąłem tu. Tu.
Tak, tylko bez spota chcę dojechać.
No to nie ma znaczenia, czy idziesz tędy, czy nie ma ten.
Mam spota, jest live.
No właśnie, nawet pojechałeś gorzej, tu byś miał lepiej. Bo tam jest szczere pole, a tu jeździsz między górkami. Teraz się nie wychylaj. Poczekaj na medy. Medami wszystkimi dojedźcie tu, poczekajcie. Wszystkie medy dojedźcie tu. Wszystkie ciężkie dojedźcie tu. Tym ciężkim skręć w lewo, dojedź tu. Tędy ciężkim jedziecie, tędy medami, medami później, najpierw ciężkie.
Okej.
Dobra. Tym tydekiem, co nie pamiętasz jak cię wołałem, żebyś jechał tamtędy, wróć się tutaj w krzaki.
Okej.
Tu się wróć w krzaki, tak żebyś mnie osłaniał. No i jedźcie ciężkimi, dawać, dawać. Medami go. Tutaj zostań Progetto jednym, Kacper, nie, czy kto to jest? The Lord Xem, dobra, zostań, The Lord Xem zostań. Nie, dobra, późniejcie, dobra, spoko. Możecie jechać. Mhm, tylko poczekajcie na ciężkie. Ciężkie przodem, ciężkie w prawo odbicie. Odbicie ci...
Ale ja zbieram, ej!
Jedźcie ciężkimi.
Chryslerem.
Jedź, spokojnie, spokojnie, nie panikuj. Jedź, Rumbel, Rumbel, jedź. Rumbel, Rumbel. Kacper, Shendy. Kacper, Shendy, posłuchajcie mnie. Wy... Rumbel. Rumbel, jedź. Rumbel, jedź. Rumbel, jedź. Rumbel. Rumbel.
Rumbel. Rumbel jedź. Rumbel jedź. O, dobrze. W lewo, Rumbel. W lewo. Rumbel w lewo jedź. Rumbel w lewo. W lewo. W lewo, Rumbel jedź.
Medami czy nie?
Rzuciłem. Tymi medami przejedźcie na drugą stronę. Przejedźcie medami na drugą stronę. Tym tedekiem już nie stój tam, tylko dojedź tu. Tu dojedź. Widzisz tą fałkę?
Polskę mam, a nie.
Wicia.
Dobra.
Tu po HWK jedź.
No.
Wicia, idź po HWK. Nie walcz z ciężkimi, tylko wybierz sobie lighta. Xiliam, ogarnij tą fałkę. Okej, tam jest jeszcze Istrza, dobrze. To Xiliam, obróć się, obróć się Xiliam. Obróć się. I skup się na ISie 3 Z Wicią. No, dawać. Tymi medami wystrzelajcie ciężkie, mając fajną pozycję. Skupcie się. Xiliam, w lewo odbij.
Kurczę, laguje.
Xiliam, w lewo odbij. Skup się na ISie 3A. Proszę cię. Co? Skup się na ISie 3A, ale nie jedź do niego bokiem, tylko go zabij, tak?
Mówię, że mi laguje strasznie, mam 999.
Aha. Okej.
Mam tu dwóch.
No, Rumbel, jedź dalej. Jedź dalej.
Powiedz dead.
Med jeszcze mnie tutaj atakuje. Znaczy ten light.
No, Wicie, dawaj. Jedź z Xiliamem, jedźcie.
Wiesz co, ja mam 999 pingu, dlatego tak nie panuję za bardzo nad tym czołgiem.
Mhm, no dobra, okej.
Próbuję po prostu nie zginąć. O, teraz mam spoko, spróbuję na niego wyjechać, mam pełny magazynek.
Okej. A ty masz nick Xiliam czy Wicia?
Xiliam, a czy, że co?
<laughs> Kto jest kto, bo ja nie, mówiłem do...
Wicza jest Batchat, znaczy ja jestem Batchatem, nie? I mam te lagi.
A, czyli Baczata masz lagi, okej. Okej. Tymi medami, Shandy, dojedź tutaj. Jesteś, słyszysz mnie, Shandy?
Tak, słyszę cię, gdzie mam dojechać?
Masz dojechać na bitwę. Jesteś z tyłu, kampisz, nic nie robisz. Jakby cię nie było. Co nie? Masz być przy walce. Tym su mierz Xiliam, dobra? Mierz na niego. No wyjedź na niego. No wyjedź na niego, ja ci pomogę. On mierzy we mnie, wyjedź. Nie bój się. Masz go na hita. A nie tak, tak to nie.
Staram.
Sekundy zabrakło.
Na gąsce masz. No dawaj, jest twój. Ładnie. Siema, admirał. No.
Prawda.
No dobra, to lecimy, słuchajcie, już tłumaczę taktykę. Na samym początku bitwy zwróćcie uwagę, że mają 3 TDki snajperskie, więc musimy zagrać tak, żeby nas nie wysnajpiły. Gdzie mogą nas wysnajpić? Tutaj najlepiej się gra TDK-ami, dlatego pojedziemy na lewo. Więc wszyscy ogień w lewo, tylko tym SU ustaw się jakoś tutaj tak na obronę bazy w A9, a wy wszyscy w lewo odbijcie. Odbijajcie w lewo, bo zginiecie od TDK-ów. Po prostu odbijcie w lewo.
A patrzysz na miasto, czy jak?
No tutaj mierzysz na linię A, za budynkiem, co nie?
Miejcie też na uwadze, że mają artę, nie?
No, dlatego szybko jedziemy. Nie zastanawiajcie się, tylko jedźcie tędy ogień. Tym TDK-iem musisz widzieć.
Czujemy?
Ja wszystko będę widział przed wami. Na razie jedźcie za mną.
Kacperek 6969 podkreślenie STL wpłacił 10 zł. Witamy multi, oceń konto i w co iść.
Tym TDK-iem chodzi o to, żebyś widział tą drogę.
Nick taki jak w Donate.
Widzisz ją?
Pozdrawiamy klan FMGPL, w którym grał
Tak, widzę wszystko.
Okej.
Szandy. Ni pozdrawiam cię Mamiec.
Dobrze, Kasperek. No, czekamy na ciężkie, czekamy na ciężkie, powoli, czekamy na ciężkie. Jest koły za nami. Zostań tym Chryslerem, obróć się i tam ewentualnie mierz w jego stronę.
Ja bez spota jestem, jakby co.
No, mierz w niego Chryslerem, mierz w niego Chryslerem. A wy możecie jechać tylko ciężkie przodem. Tym TS-em jedź przodem, no jedźcie.
R do mnie idzie.
No, śmignę, śmignę. Mam jechać open?
Nie on.
Na open mam jechać?
Tędy jedźcie medami i E75TS.
Arta strzela.
Dobrze, spokojnie.
Chryslera.
Jedźcie tędy na ich bazę. Tylko tym FV-em nie powinieneś być tu, tylko tam.
Zjadę.
Czemu jesteś z tyłu, Shandy? Shandy, dlaczego nie zrozumiałeś polecenia? Co?
Już jadę, spokojnie.
No wiem, tylko że widzisz, ty nie masz czekać 10 sekund po mojej komendzie, tylko od razu ją wykonać. Jak tak będziesz grał, to będziesz zawsze z tyłu. A ja chcę ciebie, żebyś ty pierwszy ginął, masz najgorszy czołg.
Multi, mam przebijać się, czy przez tory, czy zostać?
Musicie dojechać dalej, musicie pojechać tam dalej.
Chryslerem mam stać czy jechać?
Dobra, to ja się przebijam do domków już na ten.
Zostać. No wy też, za budynki, za budynki, za budynki, za budynki.
Fabrykę.
Jedźcie, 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 jedźcie.
No bez żarówki jestem jakby co cały czas, więc... Dobra, co, mam do dołku aż jechać, czy...
Ja
Nie, tu zostań, tu zostań, tu zostań, tu zostań. O, znalazłem KW5.
Dobra, KWP. Dobra, wjebałem się trochę z... Te deki za górką są.
Aha.
W krzaczkach, za górką w krzakach.
Jadą do mnie.
Okej, jadą na medy, na bazę. Dobra, wróćcie medami na bazę. Wróćcie medami na bazę, Chryslerem dojedź do SU. Chryslerem dojedź do SU, spokojnie. Medami wróćcie na bazę, E75TS, zostań tu, gdzie jesteś.
Arta KD jest.
Spoko.
Arta jest tutaj.
Ale tym tydekiem strzelaj, tym tydekiem strzelaj, tym Chryslerem go osłaniaj.
Dobrze, że nie wziąłem TDK. <laughs>
Potopimy w tej rzece.
Ale nie jedźcie rzeką, górą jedźcie, tak jak ja.
Dobra, padł.
Tak jak ja.
Jeden ma 1% i dwóch z pełnym HP.
Dobrze, Chryslerem się wycofaj pod nas, co nie? Pod nas, co nie? Pod nas. Tym Chryslerem zjedź w zagłębienie i pod nas, co nie? Pod sojuszników Grey, a nie na nich. My ci pomożemy za chwilę. Wyjedźcie tutaj od lewej strony delikatnie i mu rąbnijcie temu kołowcowi. Delikatnie, tylko delikatnie.
No.
Ale nie wszyscy, tylko na przykład jeden, co nie?
Jeżeli nie trafiłem.
Nie, nie wszyscy, nie, jedźcie, jedźcie, ale jedźcie. Nie wszyscy mieli. Teraz to jedźcie. No, Chryslerem podjedź troszeczkę. Tym E75TS wycofaj się tutaj za ten wał, zobacz, tu masz taki wał.
Znaczy w sumie to będę open pod artę, wolę zostać przy domkach i tutaj zrobię jeszcze coś na pancerz, a tam tak średnio.
A tam byś miał pozycję na wieży i jak na ciebie wyjedzie KW5, to zrobisz mu więcej.
Mają artę, jestem na strzał.
A nie, ty masz 500 życia, przynajmniej miałeś. Chyba że...
Nie miałem, 300, mam 300, dostałem od niej już.
Na górach?
A, czyli zebrałeś, no a nie powiedziałem.
Tak, tak. No spoko.
A.
Powiedziałem, że KD, powiedziałem i kliknąłem ci, gdzie jest tutaj. Że jest tutaj.
Skorpion. No, temu Skorpionowi bicie go, dawać, dawać.
Kurde.
No dobra.
To nie za dobry snajper.
KV5 no, dojeżdża TS-a.
No, ja mam lagi trochę, to jest... Kość spudłował dwa razy.
Kanem jeszcze.
Będę mi chyba pchać, wiesz? Multi.
Jedźcie linią A, ale nie tak, nie tak, tak to nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Arta KD.
Spota mam Chrysler.
Ale przede wszystkim, Gruchoni, wycofaj się.
Arta KD.
Nie może być tak, że ty zbierasz i ty nie mówisz. Ty musisz mówić, że ty masz spota. To nie jest tak, że to nie ma znaczenia.
Wiem, że on
Kacper, wycofaj się. Kacper, wycofaj się.
A macie te deki u siebie, ja mogę pojechać po artę, jakkolwiek to głupio brzmi.
Ale zginiesz od KW5, nie. Wycofajcie się.
No właśnie nie, nie zginę.
Arty.
Wycofajcie się.
Chrysler.
A okej, zginę od skorpionów, są tutaj.
Dlatego miałeś tam zostać. Tymi medami jedźcie linią A, ale te, co mają najwięcej przodem, nie ogryzki. Ty snajp, Kacper i Gruchoni. No a wy jedźcie.
A5014 wpłacił 10 zł.
Znowu spota mam.
Siema Multi, dodasz do
Dobrze, spokojnie, kowiec.
Ale mi laguje, Jezus Maria.
klanu domki? Powiedz, co mam iść i co rozwijać dalej, jakie błędy popełniam i co zmienić w swojej grze.
Progetto zabicie, Progetto, ej Progetto!
Wbijam 430 U.
Puść mnie, puść mnie. Oj.
Wystarczy załadować HEK na tego Raum Pancera. HEK 7 HP. Dlaczego jedzie sam Shandy? Gdet! Ej, kurde.
Nie.
<laughs> Gdet, Lord Xamix, Kacper, jedź.
Znaczy, wiesz, ja usłyszałem, że mam jechać linią A
Dobra, mam spota.
i pojechałem tam.
Dobrze, jedź.
Nie.
Jedźcie. Dobra, nie zastanawiajcie się, po prostu jedźcie. I takie budynki możecie niszczyć. Nie zastanawiajcie się, niszczcie mu budynek, osłonę. No. Haeki, poprosiłem was o haeki.
To mam.
No jedźcie, jedź. Do tych budynków, co nie? Do tych budynków. Tym Chryslerem jedź tędy, co nie?
Ja jestem na ogryzku już.
Aha, <laughs> okej, dobra.
Arta KP.
IS-3 jest i VK.
Ale V, V. <clears throat>
Medami zostańcie tu, gdzie jesteście, tymi Progetto podjedźcie tam trochę dalej. Tylko nie jedź do Lord Xamix przodem, tylko wpuść tych, co mają full życia.
Dobra, spoko.
Okej.
Lagi, kurwa.
Nie przeklinaj.
Sorry, powiedziałem kurna. Nie, nie to drugie.
Była zasada. Nie przeklinać.
Dobra, spoko.
No dobra, tymi medami z A9 podjedźcie tędy linią 0.
Już się robi.
Dobra.
Oni uciekają. Możecie, ale czemu jesteście medami tam? Nie, <laughs> tu! Tu gdzie ja jestem, jest spoko.
Tak, będzie.
Tam nic nie możecie zrobić.
Tam i tak po mnie te skorpiony pojechały multi, także to w sumie tam już, wiesz, mam szansę.
O, nawet między Skorpionem.
No dobra, jedźcie. Jedźcie tymi medami na skróty. Najkrótszą drogą. Najkrótszą drogą. Najkrótszą drogą. Najkrótszą. Ale po prostu ale nie strzelajcie. Nie snajpcie. Jedźcie. Jedźcie.
Prosto na nich tam jechać?
Tak, dokładnie.
Dobra, dobra.
Okej, wąsko. Skorpion jest już tutaj na moście.
Zbiłem go z golda.
I tak już raczej nie przegracie, bo nie zdążę was wybić. Multiego przynajmniej na pewno nie.
Ktoś zwierzę by się tu przydał.
Tu jest skorpion.
Multi prawie taro.
No jedźcie śmiało. Zabijcie sobie chociaż artę jeszcze. Jakbyście trochę śmiale jechali, to może nawet udałoby się to, wiecie, skapować, ale musicie troszeczkę patrzeć, że jak oni mają czołgi tu, to wy musicie tam cisnąć.
Multi? Ja mam takie mikrolagi, 140 pingu, coś takiego, nie wiem, czy nie lepiej było grać czymś szybszym, wiesz?
Na traku jestem.
Bo ciężkie mi się kątowanie buguje i wtedy za bardzo skręca mi czołg albo za mało.
Okej, spoczko.
Mam takie pytanie, kiedy jeszcze będą takie klonówki?
To zależy od tego, jak często będziecie grali je. W początku wszyscy jedziecie w prawo, Tedekiem strzelaj stąd.
Okej.
Okej.
Tak jest.
Robi kierowniku. Puszujemy czy gramy bardziej defensywnie?
Agresywnie. Zobaczymy, co się dzieje na początek.
Okej.
Sorry.
Jest kowiec, zabijamy go. Musi zginąć, co nie? Śmiało, wiecie, ale wiecie, ale śmiało, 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 bo zaraz wam ucieknie. Śmiało, śmiało, żeby nie uciekł, żeby nie uciekł, ale żeby nie uciekł.
W niego wlepiłem także.
Teraz oni będą na środku i was wystrzelają. Uważajcie, uważajcie, bo oni zajmą środek teraz, jak zobaczyli was wszystkich. Uciekajcie stąd. Już musicie stąd uciekać. Musicie się stąd wycofać.
Wracamy czy ogień do przodu?
Tak jak mówię, musicie się wycofać.
Ocenić staty.
Cały czas mówię, wszyscy wycofujcie się.
Co iść dalej oraz dodać do klanu pod zarabianie.
Tedekiem faktycznie możesz tu zostać i tam mierzyć.
Jakie wyposażenie polecasz na T95 znak zapytania nick Dominix.
Teraz będzie trudno.
Zająć jakąś pozycję pod klasztorem?
Nie jeździć byle jak. Zabijcie lisa. Wyjedźcie i zabijcie lisa stąd. Co? Szybko. Wychylcie stąd i go zabijcie. Ale śmiało, bo zaraz mnie wykryje. Szybko, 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 szybko.
Sorry, Packu.
No dawać, dawać, dawać.
Na gęsie jest.
Okej, sowajcie się, przodujcie, sowajcie się. Poczekaj.
Nalot KD.
Nalot KD, no. Ładnie.
Dobra.
No ja wziąłem wszystko na siebie.
Progetto, Progetto, Progetto. Kowiec na górce, kowca spróbujcie. Nie da rady.
To ja się wrócę tym tedekiem do was.
Kowca możecie zabić? Kowca, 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 kowca.
Nie miałem postrzału na niego.
Nie wychylajcie na te medy. Dobra.
Renegat KD.
Nie wychylajcie papierowymi czołgami. Nie wychylajcie papierowymi.
FV-y niech jadą pod górkę.
Nie
Gąska.
Wpuśćcie ich na kapa i dopiero wtedy zacznijcie do nich strzelać. Po waszej lewej są fajne miejscówki. Po waszej lewej, tam, po lewej waszej. Nie możecie tego Progetto tak wpuszczać, on za blisko, musicie po niego wychylić i do niego strzelać, jak on tak podjeżdża. Tutaj jeden czołg do mnie, niech dojedzie. Jeden czołg niech do mnie dojedzie tutaj szybko, tylko jakiś taki, co ma trochę życia.
Ja mało.
Dobra, ja pojadę, spokojnie.
Taki, co ma magazynek, tylko taki, co ma magazynek.
Może tu bokiem pojedzie.
Ja spróbuję zmienić teren po tej bitwie, bo ja mogę ich obijać za zero, a laguje mnie i wyjeżdża czymś czołg sam.
TVP jest prawie.
No.
Tym VW-ką masz w sumie open bicie, spróbuj tutaj grać, wiesz, na wieżę, bo dałoby się, ja z Lisem bym mógł, gdyby nie to.
Kończy mnie, kurde, dobra.
Excelsior, nie wychylaj.
Znaczy, widzisz, ja nawet nie mogę, nie? Nie wiem, czy widać, jak mnie ścina.
Nie, nie widać.
Bo cię nie widać.
Jakiś spot by się przydał, ja bym tutaj bił tym Progetto na środku.
Tak, tylko że nie mamy żadnego heavika, bo wzięliście wszyscy medy. Nie ma kim podświetlić.
Kurde. Zwoliłem.
Wpuśćcie ich, jak tak wychylacie, oni mają lepsze pozycje, lepsze czołgi od was, wiecie o tym?
VP open.
Z prawej TVP macie, z prawej macie TVP.
Wyjeżdża teraz, wyjeżdża ten TVP.
Ładnie, Xiliem, ładnie.
Renegat close już.
Agresywniej, The Lord Xem, agresywniej, śmiało. Teraz oni będą jechali bokiem dla ciebie.
Wysadzenie.
W prawo jakby się odbił. O dobra, okej.
Robiłem, co mogłem.
O, możesz go zabić. Ładnie.
Nice.
Tak wam powiem, że co do tych osób, co sprzedały Defendera, to warto będzie go odkupić, bo można go w każdej chwili odkupić, bo tymi FV-ami to powiem wam tak szczerze, to słabo widzę waszą przyszłość. To nie jest taki czołg, którym się gra w tych czasach, to jest czołg, którym można zagrać raz od święta, ale tak to ci, co nim grają, to są mega zacofani.
To nie jest tak, że jak się sprzeda premkę, to się ma tylko 2 dni na odkupienie?
Taki czołg jak Defender możesz odkupić zawsze.
Nie.
Te drzewkowe masz chyba 3 dni tylko. Ale na te takie wyjątkowe, jak Progetto, jak Defender, ich w drzewku nie ma, to możesz całe życie je odkupić, co nie?
Czy można też odzyskać te czołgi drzewkowe, które się sprzedało też przez bardzo długi czas. Teraz prowadzi taką opcję.
A.
Ale ja chyba nie będę mógł grać, bo tak jak ta bitwa wyglądała przed chwilą, to wyglądała tragicznie.
No dobra, no to idź sobie uspokój tam sytuację z netem, no kogoś innego wpuścimy i tyle.
No, muszę zadzwonić tam. Znaczy zmieniłem teraz internet, nie wiem, czy będzie lepiej, ale wątpię w to.
No dobrze, spokojnie.
Bo
Dobra, luzik, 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 nie przejmuj się.
Mogę multi wziąć WZ jak coś.
Dobrze, weź co.
Dobra, ja też, chłopaki.